Już od dziesięciu lat w Bolesławcu organizowana jest Gwiazdka Życzliwości. Wszystko po to, by wprowadzić mieszkańców w atmosferę świąt Bożego Narodzenia. Hasło tegorocznej gwiazdki brzmiało: i ty możesz zostać aniołem. Około siedemdziesięciu skrzydlatych przebierańców przeszło przez bolesławiecki rynek, by nieść świąteczną, radosną nowinę.
Z jaką nowiną?
Ojejku, przepraszam. Z życzeniami świątecznymi dla wszystkich mieszkańców Bolesławca od mieszkańca Legnicy.
Aż z Legnicy pan przyjechał.
Tak, z Legnicy.
Czyli e, pogoda nie wystraszyła anioła.
Nie, pogoda nie przeszkadza aniołom. Mogą latać, fruwać, gdzie im się podoba.
Przybywamy z dobrej woli dla ludzi, żeby się pokazać, żeby coś się działo w Bolesławcu.
Z czym przybywasz dzisiaj?
Z życzeniami.
Z życzeniami świątecznymi, a tutaj widzę jakąś nagrodę anioł dostał.
Tak. Tak. Obraz.
Za wspaniałe przygotowanie swoich skrzydeł.
Tak.
A długo przygotowywałaś swoje skrzydła?
Em, no, no nawet chyba trzy tygodnie albo dwa, już nie pamiętam.
A skąd pomysł w ogóle na takie, na takie, a nie inne skrzydła?
To znaczy pomogła mi w pomyśle troszkę pani z panem, którzy też pracują w boku.
Bardzo piękne są. Może się anioł odwrócić?
Dziękuję. Tak.
To specjalnie na dzisiejszą gwiazdkę życzliwości nowy pomysł, tak?
Tak.
Z jaką nowiną? Niesiesz jakąś nowinę, aniele?
Z tak radosną, radosną nowiną idę, idę tam, gdzie ciepło.
Anioły za sprawą strojów są fantastyczne, przepiękne, małe, duże, te starsze i te młodsze, ale tak naprawdę aniołem się jest dzięki temu, co się ma w sercu. I tu jest bardzo dużo aniołów, mimo że skrzydeł nie mają.
W tym roku Bolesławiecka Gwiazdka Życzliwości była wyjątkowa, bo międzynarodowa.
To jest już tradycja, bo dziesiąty raz e, zapraszamy ludzi na rynek bolesławiecki, tych chętnych. Ludzie przychodzą, to jest dobre, że ludzie przychodzą. Dzisiaj była bardzo brzydka pogoda, a pomimo tego sporo mieszkańców przyszło i e, ze sporą częścią z nich podzieliliśmy się opłatkiem, złożyliśmy sobie życzenia. E, jednocześnie w tym roku jest troszeczkę wyjątkowa impreza, ponieważ mamy tutaj sporo gości z Niemiec, z Kamenz. My kilkanaście miesięcy temu podjęliśmy współpracę z Kamenz i robimy parę fajnych projektów kulturalnych z programu Polska Saksonia. Teraz akurat śpiewa chór z Kamenz. No trochę jest tak absurdalnie, bo chór z Kamenz śpiewa rosyjskie czastuszki, ale to wszystko jest dozwolone, bo idą święta.
Die Freundschaft zwischen
Przyjaźń, która łączy Polaków i Niemców, to jest prawdziwy dar. Jeśli uda nam się zaangażować do tego anioły, by ten dar ochraniały, by się nim opiekowały, to jest to wielka nadzieja i szansa na to, że uda nam się tą przyjaźń zachować.
nur Gutes passieren.
Na bolesławieckim rynku czekało wiele atrakcji. Ogromnym zainteresowaniem zarówno dzieci, jak i dorosłych cieszyła się szopka z żywymi zwierzętami. By przemówić ludzkim głosem, osiołek czeka do Wigilii. Świąteczny ton nadawały rozbrzmiewające kolędy i pastorałki.
Jest fantastycznie. Do tej pory, jak jesteśmy już troszkę tutaj, to jest fajnie, czekamy na resztę.
Ja powiem, że jest gitara tutaj w porządku, nie? No i koniec.
A co się najbardziej podoba?
Tutaj jak się pali.
Mnie się podobały te występy tych, i te kolendy, jak dzieci śpiewały.
Tak, I te zwierzęta, te żabka, co jest tutaj.
To, że wszyscy razem są?
O, nawet słyszę, że trzeci.
Że jakoś tak
Także prosimy, prosimy.
Nie mogło zabraknąć także jasełek. Tym razem historię narodzin Jezusa przypomnieli aktorzy Teatru Prawdziwego z Bielawy.
Serce matki pęka, Boże, bądź mu łaskaw. Boże, tak się lękam.
Co wam się najbardziej podoba tutaj? Które postacie?
Maria i Józef. No.
Podoba wam się? A jakie postacie wam się najbardziej podobają?
Anioł i Anioł trzej królowie.
Były także życzenia i dzielenie się opłatkiem.
Dla wszystkich widzów telewizji Łużyce, bardzo dobrej telewizji, wesołych, pogodnych, radosnych i obfitych w kulturalne imprezy świąt i wszystkiego najlepszego w nowym, nadchodzącym nowym roku. E, życzenia nie tylko dla mieszkańców Bolesławca, ale również dla naszego partnera niemieckiego z miasta Kamenz.
Zuschauerinnen und Zuschauern von Radio und Fernsehen Lausitz
Wszystkim widzom telewizji Łużyce życzę pięknego Bożego Narodzenia, bardzo dobrego Bożego Narodzenia, wspaniałego Sylwestra i dobrego wejścia w nowy rok dwa tysiące dwunasty.
ein schönes, ja, Silvester, einen guten Rutsch in das Jahr zweitausendzwölf.
Idą święta, święta Bożego Narodzenia, w związku z tym i pani redaktor, i panu kamerzyście, i wszystkim, którzy nas oglądają, składam bardzo serdeczne życzenia wesołych świąt i szczęśliwego, tego trudnego na pewno, ale oby był jak najszczęśliwszy dwa tysiące dwunasty rok.
Mędrcy świata złość okrutna dziecię prześladuje. Wieść okropna, wieść to smutna, Herod spisek knuje. Nic monarchów nie odstrasza, do Betlejem śpieszą. Gwiazda Zbawcę im ogłasza, nadzieją się cieszą. Nic monarchów nie odstrasza, do Betlejem śpieszą. Gwiazda Zbawcę im ogłasza, nadzieją się cieszą.
Anioły oprócz świątecznej nowiny przyniosły nam dzisiaj również śnieg. Zdrowych i pogodnych świąt życzy Karolina Plauko!
Tę pieśń Państwo już znacie, bo słyszeliście ją w wykonaniu dzisiaj trzykrotnie naszej solistki. A teraz postaramy się zaśpiewać wspólnie przynajmniej refren. Ja rozdam tekst. Pan Tadeusz rozdaje świeczki. Troszkę się uspokoiło. Może uda nam się je wspólnie odpalić. Proszę bardzo. Uczymy się wspólnie śpiewać refren.
Zmierzchem uśmiech nam promienia, gasząc w sercach naszych
Złość.
Nadejdzie noc tylko jedna.
Tylko jedna w całym roku taka noc.
Chodź, kochani, idziemy coś
Choć tyle żalu w nas i gniew uśpiony gwar. Przekażcie sobie znak pokoju, przekażcie sobie znak.
Potem przyjdą dni powszednie, braknie nagle ciepłych słów.
Najjaśniejsza gwiazda zblednieje
I niepodór jak co roku
Śpiewamy wspólnie refren.